W tym roku do 2 maja musimy złożyć PIT. Najprościej zrobić to za pomocą usługi Twój e-PIT. Dla największej grupy podatników, czyli m.in. osób zatrudnionych na umowę o pracę czy zlecenie, emerytów i rencistów, dane w portalu przygotowywane są automatycznie. Samodzielnie deklaracje muszą wypełnić przedsiębiorcy, najłatwiej za pomocą aplikacji e-deklaracje. Online możemy również zmienić adres zamieszkania i wybrać urząd skarbowy. Najlepiej ten wrocławski, bo wtedy mamy możliwość skorzystania z programu Nasz Wrocław, a w nim z pakietu zniżek i 9 bezpłatnych wejść do wrocławskich atrakcji. Pieniądze z PIT stanowią 27% wszystkich dochodów Wrocławia. W zeszłym roku było to ponad 1 680 000 000 złotych. A jeśli rozliczacie PIT we Wrocławiu, a w dodatku jesteście tu zameldowani, to dla Was jest nowy program lojalnościowy Nasz Wrocław Max. Większe zniżki, dodatkowe darmowe wejścia do miejskich atrakcji z osobami towarzyszącymi, nowi partnerzy programu, a także oferty specjalne, jak 50% zniżki na roczny bilet do zoo czy akwaparku. Dlaczego zameldowanie jest dla miasta takie ważne? Większa liczba meldunków stałych na terenie danego osiedla wskazuje, czy i ile nowych miejsc utworzyć w żłobkach, przedszkolach lub szkołach. Konkretne dane pomagają w planowaniu przestrzennym, pozwalają precyzyjniej ułożyć rozkłady jazdy komunikacji miejskiej, przekładają się też na większy budżet poszczególnych 48 wrocławskich rad osiedli. Tramwaj przez Popowice rusza układanie nawierzchni na północnej nitce ulicy Dmowskiego. Najpierw masa bitumiczna pojawiła się na przyszłych trasach rowerowych. Pod koniec tygodnia rozpoczną się prace na jezdni, gdzie zostanie położona już docelowa warstwa asfaltu. W tym rejonie widać też wiele fragmentów nowego, jeszcze nie połączonego ze sobą torowiska. Ciągle trwają również prace przy wzmacnianiu mostu Dmowskiego. Łączny koszt budowy trasy przez Popowice to około 222 milionów złotych. Pierwszy tramwaj nową trasą ma pojechać jeszcze w tym roku. To będzie prawdziwie długi majowy weekend, który tak naprawdę zacznie się jeszcze w kwietniu. We Wrocławiu czeka na Was moc atrakcji, zwłaszcza tych pod gołym niebem. Choć synoptycy zapowiadają pochmurne, a może i deszczowe dni, to temperatura będzie zachęcała do wyjścia z domu. Podpowiadamy zatem, jak możecie spędzić majówkę w mieście. Po pierwsze, koncertowo. W hali Stulecia i na Pergoli festiwal Trzy Majówka rozpocznie sezon letnich festiwali muzycznych we Wrocławiu. A na Partynicach czeka Was inauguracja sezonu na torze wyścigów konnych. W programie Dnia Otwarcia aż 8 gonitw, w tym 3 przeszkodowe o nagrodę otwarcia sezonu, 2 płotowe, oraz 3 na dystansach płaskich. Możecie też wybrać się na spacer z przewodnikiem po wrocławskim Rynku i Ostrowie Tumskim, a przy okazji zobaczyć wyremontowaną Aulę Leopoldyńską. Całą listę atrakcji znajdziecie na naszym portalu www.wroclaw.pl. Oczywiście jak co roku głównym punktem majówkowych atrakcji będzie gitarowy rekord świata. To jubileuszowa 20. edycja tej niezwykłej imprezy, która zaczęła się z inicjatywy wrocławskiego gitarzysty Leszka Cichońskiego. W niedzielę 1 maja na wrocławskim Rynku po raz pierwszy od dłuższego czasu, ze względu na pandemię, tysiące gitarzystów wspólnie, na żywo, zagra utwór Hey Joe Jimiego Hendrixa. Oprócz głównej sceny, na której wystąpią m.in. muzycy z Dire Straits Legacy, będzie także kilka innych, mniejszych scen, m.in. dla młodszych fanów sześciu strun. Od godziny 10 do 15:45 potrwa rejestracja uczestników na miejscu. Wcześniej jest możliwa online, a równo o godzinie 16 gitarzyści spróbują po raz kolejny pobić rekord w graniu utworu Hey Joe na jak największą liczbę gitar. Zeszłoroczny wynik zamknął się w liczbie 7423. I to wszystkie informacje dziś. Udanego wypoczynku podczas długiego majowego weekendu i w kolejnym podsumowaniu widzimy się za tydzień.